Mieszkanka Węglówki Wioleta Zając zdobyła dwa brązowe medale na Mistrzostwach Świata w sumo, które w tym roku odbywały się w Krotoszynie. Zawodniczka wywalczyła medal w kategorii indywidualnej plus 80 kg oraz w kategorii drużynowej, reprezentując drużynę Sumoka Rzeszów.
W tym roku 7-8 września Mistrzostwa Świata w sumo odbywały się w Krotoszynie, gdzie było zgromadzone zawodników z 30 państw. No i tam udało mi się wywalczyć brązowy medal w drużynie i indywidualnie. Trenowałam sumo jako nastolatka, jak byłam w internacie szkolnym. Potem po 17 latach do tego wróciłam, jak się okazało, że w Rzeszowie i w Lublinie są kluby sportowe pod tym kątem. No i teraz w tym roku w listopadzie będzie 3 lata.
Do Krotoszyna, polskiej stolicy sumo, na Mistrzostwa Świata przyjechało 255 zawodników z 30 krajów.
Sumo wywodzi się z Japonii, ich to jest sport narodowy, a my uprawiamy sumo sportowe, w której są kategorie wagowe. Najmniejsza kategoria wagowa jest do 50 kg. W Japonii tak, głównie jest to sport narodowy, dlatego oni tam są dużych rozmiarów. U nas w Polsce w sumo sportowym są kategorie wagowe, gdzie jedynie w kategorii open może się spotkać taka dziewczyna jak ja o wadze plus 80 kg z taką dziewczyną, która waży 50 kg. Ale jak są w kategorii wagowe 50 kg, 77, to tylko dani zawodnicy w danej wadze walczą.
Dwa brązowe medale to nie jedyne osiągnięcia Wiolety Zając w sumo. Zawodniczka może pochwalić się też wieloma sukcesami sportowymi.
Wcześniej był też 2 brązy na Mistrzostwach Europy w Grecji w tym roku. No i zostałam trzykrotną złotą medalistką Mistrzostw Polski, co mnie bardzo cieszy, bo w kategorii swojej wagowej, w Open i w drużynie. Także no to jest ogromny sukces.
Wioleta reprezentuje klub Sumoka Rzeszów, który dynamicznie się rozwija i odnosi liczne sukcesy w tej dyscyplinie sportu. Klub stale rekrutuje nowych zawodników, więc warto śledzić jego działalność i spróbować swoich sił w sumo.